Zapraszamy do wysłuchania podatkowego podsumowania tygodnia przygotowanego przez KPMG w Polsce. Podsumowanie to cykliczna publikacja, której zadaniem jest informowanie o zmianach w przepisach oraz zagadnieniach podatkowych mających istotne znaczenie dla przedsiębiorców.
Dzień dobry Państwu, jest 13 października 2014 roku. Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka podatkowego podsumowania tygodnia. Uszczelnienie systemu podatkowego oraz zwalczanie szkodliwej konkurencji ze strony rajów podatkowych. Temu służyć ma m.in. nowelizacja ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. W efekcie do ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz do ustawy o podatku dochodowym od osób prawnych wprowadzono regulacje dotyczące opodatkowania zagranicznych spółek kontrolowanych. W dzisiejszym odcinku Mateusz Wąsik, ekspert podatkowy w zespole do spraw PIT w KPMG w Polsce, przybliży Państwu najważniejsze informacje dotyczące noweli oraz skutki dla podatników. Co jest istotą najważniejszych zmian wprowadzonych przez ustawę nowelizującą?
Zgodnie z wolą ustawodawcy dochody kontrolowanych spółek zagranicznych będą obłożone 19% podatkiem. CFC, bo takie miano nosić będą wspomniane spółki, będą opodatkowane w Polsce, jeśli firma krajowa posiadać będzie w podmiocie zagranicznym ponad 25% udziałów. Zasada stosowana będzie tylko wtedy, gdy podatek za granicą jest niższy o co najmniej o 25% niż w Polsce, a dodatkowo spółka nie prowadzi tam rzeczywistej działalności gospodarczej. Co ważne, za zagraniczną spółkę kontrolowaną uznany będzie również podmiot, który położony jest w państwie stosującym szkodliwą konkurencję podatkową. Wykaz takich państw jest publikowany w rozporządzeniu ministerialnym. Za spółki tego typu będą również uznawane podmioty położone w państwie, z którym Polska nie wymienia informacji podatkowych. Przepisy oczywiście nie będą stosowane wobec podmiotów, które kontrolują spółki zagraniczne w państwach Unii Europejskiej lub EOG, o ile prowadzą tam rzeczywistą działalność.
Oprócz opodatkowania zagranicznych spółek kontrolowanych, nowela przewiduje inne zmiany.
Zmiany dotyczyć będą również dywidend. Wyłączą możliwość stosowania zwolnienia z podatku CIT, jeśli dywidendy nie podlegały opodatkowaniu w państwie źródła, czyli w państwie, w którym funkcjonuje spółka wypłacająca dywidendę. Zmieni się również opodatkowanie przychodów otrzymywanych przez klientów banku w związku z prowadzeniem rachunku bankowego, w tym z tytułu tzw. Cashback. Będą opodatkowane zryczałtowanym podatkiem dochodowym w wysokości 19%, czyli tak jak na przykład przychody z odsetek z lokat. Obecnie przychody takie są opodatkowane według skali podatkowej. Dyskusyjne nadal jest wejście ustawy w życie. Pierwotnie miała obowiązywać od 1 stycznia 2015 roku. W związku z tym powinna była zostać opublikowana przed końcem września. Rządowe Centrum Legislacji opublikowało ją jednak 3 października.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do wysłuchania kolejnego podatkowego podsumowania tygodnia. Wszystkie podcasty z cyklu dostępne są na stronie kpmg.pl.